Witamy na kolejnym odcinku z serii Euro dwa tysiące dwadzieścia. A dzisiaj chciałbym was zaprosić na spotkanie Włochów z Niemcami. Drugi półfinał Mistrzostw Europy na Wembley. Kto się przy, przyczyni, przyłączy do finałowej pary, które już są Francuzi, czy to będą Niemcy, czy to będą Włosi. Jestem za Włochami, ale zobaczymy, jak się ten mecz potoczy, zobaczymy. Sam teraz nie wiem, zobaczymy. Mamy, proszę Państwa, dwudziestego dziewiątego sierpnia. Bo to, przepraszam, dwudziestego dziewiątego sierpnia, przepraszam, wczoraj nie mogłem tego zrobić. Dzisiaj dwudziestego dziewiątego sierpnia. Mogę teraz pokazać wam. Dzisiaj mamy, proszę Państwa, półfinał. W Niemcy, Włochy. Kto wygra ten mecz na Wembley? Chyba możemy już zacząć przejść do relacji, proszę Państwa, tego półfinału. Kto wygra ten mecz półfinałowy? Czy to będzie historyczny mecz, czy to będzie wielka klasa? Zobaczymy. To będzie być wielki hit. I mecz to zapamiętamy na długo. Może to będzie jedno z tych wielkich wieczorów. Z na stadionu Wembley zaprasza Karol! Karolek! Zapraszamy na spotkanie Niemcy, Włochy na drugi półfinał Mistrzostw Europy dwa tysiące dwadzieścia. Już chodzę na murawę. czterdzieści pięć tysięcy kibiców na stadionie. Oczywiście nie są blisko siebie z powodu koronawirusa, ale jest połowa trybun, która jest na pewno bardzo głośna. Niemcy są faworytem w tym meczu, ale Włosi też mają coś do naruszenia Niemcom. Owszem. Słaba faza grupowa była, faza druga, drugie miejsce, prawie w tej grupie nie wyszli, ale w ćwierćfinale zagrali świetnie. W tym jednym meczu ze Szkotami też świetnie zagrali, a teraz może być kolejne świetne spotkanie ze strony Włochów, oby, ale Niemcy chcą jednak ten mecz wygrać, ale zobaczymy, jak się ten mecz potoczy. Może to będzie historyczne spotkanie, wydarzenie, historyczne spotkanie, to z drugiej półfinału Mistrzostw Europy, na pewno długo kibice zapamiętają, wszyscy my zapamię-, zapamiętamy tutaj. Co zrobią, proszę Państwa, Włosi albo Niemcy? Kto wygra mecz? Już chodzą na murawę, obydwa reprezentacje. Już tu wchodzą. Bardzo głośna atmosfera. dwadzieścia dwa stopnie tutaj na Wembley, godzina dwudziesta pierwsza. Piękne wydarzenie. Dzisiaj był to trochę deszcz i może padać deszcz, ale zobaczymy. Dzisiaj emocje. Niemcy, Włochy.
Już przedstawiam wam składy obu drużyn. Skład Niemców: na bramce Ter Stegen, w obronie Ginter, na lewej obronie Schmelzer, na prawej obronie Dijkmeier, w środku obrony Boateng. Mam tutaj Gündogana, Ozila, Marco Reusa, Thomasa Millera, Mario Götze i oczywiście Mario Volland na, na, na szpicy. To skład reprezentacji Niemiec. I tak właśnie tutaj trener niemiecki tutaj mówił: daj sobie, chłopie, wszystko, daj sobie wszystko, jesteś naszą gwiazdą. Może się sprawdzić, ale teraz, teraz wam przedstawię skład Włochów. Sędzią tego spotkania będzie Felix Brych. Przepraszam was bardzo, będzie Hetsakir, przepraszam. To sędzia turecki będzie, który będzie prowadził mecz półfinałowy. A przed nami skład Włochów. Na bramce Leali, w obronie Consigli, z piątką w przedszkole, na lewej stronie Muru, na prawej stronie Ogbonna, Saponara, Viviani, dziesiątką Cantagli, dwudziestką Berardi, Insigne, siedemnastką, no i osiemnastką oczywiście Mario Balotelli na szpicy. Może dzisiaj będzie bohaterem tego meczu, ale zobaczymy, co dzisiaj pokażą Włosi. To skład Włochów przedstawiony. Oczywiście trenerem jest tutaj Antonio Conte, który poprowadził bardzo dobry ten swój zespół. Może da do Mistrzostwa Europy poprowadzić. Zobaczymy. Już dzisiaj są w półfinale. I dojdą do finału. W tym finale bardzo chcą wygrać. I Niemcy też mają taką inspirację. Już zaczyna ten mecz. Już się zaczyna ten mecz, który każdy chce wygrać. Mecz na Wembley. Mecz, który no... To Niemcy liczą już tam dziewięćdziesiąt minut od awansu do wielkiego finału. Tak, Włosi o tym wiedzą, ale niestety Niemcy, Niemcy są faworytem tego meczu. Już zaczynamy to spotkanie. Niemcy zaczynają tutaj, na Wembley. Większość kibiców jest niemieckich tutaj. Już tutaj zaczęli kopać tą piłkę, uwaga na prawą stronę, na aut, teraz już pięknie tutaj piłkę mają Włosi. Uwaga, tutaj Reus z lewej strony, Reus, Reus, tutaj kiwa się tutaj, okiwał teraz Canceliego, uwaga, Reus. Reus tutaj na prawy słupek, nie dopadł do tej piłki. Volland, ale był dosłownie o centymetr, żeby mógł trafić piłkę, naprawdę bardzo blisko był tutaj Volland. Gdyby, gdyby trafił w piłkę, to myślę, żeby był gol na jeden do zera. Mają dużo szczęścia Włosi, bardzo dużo szczęścia. Ale też tak uważam. Niemcy są teraz przy piłce, Włosi mają piłkę teraz.
Uwaga, Nol. Teraz pięknie Berardi podaje tutaj do... Na lewej stronie Insigne, Insigne do Balotelliego, Balotelli! Ale jednak Ter Stegen tutaj na rzut rożny. dziewiętnasta minuta meczu. Groźni są Włosi, mają rzut rzut rożny, naprawdę stworzyłam bardzo groźną sytuację. Teraz będzie, proszę Państwa, Insigne na prawej stronie rzutu rożnego, jednak się tutaj przedostał Insigne. dwudziesta minuta meczu już chodzi, uwaga. Jest doping włoski. Bardzo głośny tutaj na wuzele są puszczane. Więc jest ta atmosfera bardzo, bardzo gorąca. Uwaga. Insigne. Do Berardiego, Berardi, gol! jeden zero! Gianni Berardi! Co zrobił pomocnik Napoli teraz? Pięknie! Pięknie mam, proszę Państwa, jeden do zera, Berardi, dwudziesta minuta meczu. I teraz Włosi obejmują prowadzenie, brawo! Berardi, piękna tu bramka. Z rzutu rożnego po asyście. Mówiłem tutaj, mówił, daj się z siebie chłopie, wszystko też tutaj. On ładny środkowy, wiemy co robi, potrafi robić właśnie w Napoli. To są dwóch właśnie koledzy z Interu. Też była taka asysta Insigne, po którym czyli Berardi. Właśnie w Napoli w meczu z Interem Mediolan. Właśnie to było w trzydziestej szóstej kolejce. To była bramka na jeden do jednego, teraz wychodzą na prowadzenie w tak ważnym meczu tutaj Włosi. jeden zero dla Włochów. Berardi. Uwaga, dwudziesta siódma minuta, tutaj jest uwaga, jest Götze. Götze teraz do Vollanda, Volland nie ma spalonego. Volland! Volland tutaj pod nogami. Laliego jeszcze nie koniec, nie ma spalonego. Marco Reus próbuje wkręcić tą piłkę i gol! Gol! Gintogen! Ale spalony jednak był. Był na spalonym, proszę Państwa, Marco Reus. Był na spalonym. Był na spalonym, a więc cały czas jeden do zera dla Włochów. I już tutaj podnieśli się wszyscy z miejsc, już euforia tutaj na trybunach niemieckich, ale jednak Włosi cały czas są na prowadzeniu.
Pięknie. trzydziesta czwarta minuta, uwaga, jest tutaj, proszę Państwa. Toni Kroos teraz podaje, tu teraz podaje piłkę, uwaga, teraz do... Pięknie teraz ta sytuacja, teraz pięknie teraz sytuacja, Volland, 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 Volland. Do Kroosa, Kroos. Kroos zaparkował strzał, Kroos, oj teraz na szesnaste metrze, Kroos obok słupka, ależ normalnie teraz był blisko Toni Kroos. czterdziesta czwarta minuta. Piękna sytuacja, ale niewykorzystana. No i sędzia kończy pierwszą połowę, bo nic nie doliczył, nie było waru żadnego, żadnej kontuzji, a więc po pierwszej połowie Włosi prowadzą jeden do zera i są od czterdziestu pięciu, czterdzieści pięć minut awansu do finału, ale to jest piłka nożna. Zobaczymy co będzie po przerwie. Ruszamy się do studia w Warszawie jak na razie. Mamy, proszę Państwa, drugą połowę meczu, zaczynają Włosi. Zmiana stron, a teraz doping głośny. Włosi kibicują, oni prowadzą, oni chcą dobić Niemców, ale to będzie ciężko. Niemcy już tutaj są skoncentrowani, już przyjęli piłkę, już tutaj Volland przyjął piłkę. Już tutaj ładnie próbuje tutaj Ginter, Ginter, już tutaj do Gintogena, Ginter teraz podaje do Kroosa, Reus, Reus, groźnie. Reus, tam jest Volland na sam na sam, uwaga, Volland, Volland, tutaj błąd w obronie włoskich, Volland, będzie okazja, Volland, czy to będzie wejście smoka, Volland, gol! Jednak! I to jest początek pierwszej połowy. I Volland to strzela, ma mało skoncentrowali Włosi chyba tym swoim dopingiem swoich kibiców. Marco Volland! Jeden do jednego! Pięknie, no! I tutaj mówił, daj siebie chłopie wszystko i dał się wszystko! Mobilizował się, zakomunikował się, wie, ma być linia podania piłka i był na dosłownie takiej pozycji idealnej między obrońcami włoskimi. Nie było spalonego, nie było spalonego! Mamy, proszę Państwa, remis jeden do jednego. Pięknie teraz to zrobili yy, Niemcy. I Włosi teraz muszą znowu wejść na prowadzenie, albo Niemcy. Teraz Niemcy wierzą, że wyjdą na to prowadzenie w tym półfinale Mistrzostw Europy. Włosi wznawiają grę. Od środka. Remis w tym meczu. czterdziesta dziewiąta minuta teraz. Rzut wolny do Włochów. Uwaga, Berardi. Jeszcze tutaj Bertucelli. Jeszcze nie ma tutaj jeszcze Bonucci, Bonucci. Obok słupka. Bonucci tu przed, ale był bardzo blisko Bonucci. Piękny teraz strzał Bonucciego, ale na teraz mamy remis w tym meczu. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, coraz bardziej Meksykan, tutaj Niemcy. Trzeba uważać, Volland, Volland nie ma spalonego, Volland, ale jednak obok słupka. Groźna sytuacja teraz dla Niemców.
osiemdziesiąta ósma minuta, coraz bardziej przyciskają Włosi, bo oni teraz przyciskają ten... Robili dwa, trzy ataki groźne, uwaga, ja mam, proszę państwa, Nole. El Shaarawy, El Shaarawy, nie ma spalonego, nie ma spalonego El Shaarawy. Boba Balotelliego, ale jeszcze dobitka nie zdążył. To jest jeszcze nie koniec, uwaga. Viviani na poprzeczką. Już tutaj musieli się bać Niemcy i mamy cały czas remis. Może będzie dogrywka, teraz będzie dogrywki, ale widać, że Włosi są bliżej tego, bo oni swoją więcej ataków w tym teraz, w tej drugiej połowie. Już tutaj są ataki, już się robią emocje tutaj na sto procent. Co no od samego początku są emocje w tym meczu, więc nie wiem, co ja tutaj mówię. <laughs> No. I tak to właśnie jest, no. Niemcy od bramki. Biegną teraz tutaj Włosi. El Shaarawy, groźnie tutaj Viviani, Viviani. Wow, nie mogą go powstrzymać Viviani do Balotelliego, Balotelli! Trafił w pi piłkę, ale dosłownie tylko swoim kantem swojego buta. Obok słupka piłka i właśnie terczego bramki, już groźnie Włosi. osiemdziesiąta druga minuta. Uwaga, osiemdziesiąta piąta minuta, mamy Gacę. Gintogen, Voland. Uwaga, tam jest Mario Götze, wyskakuje Mario Götze, Mario Götze! Biegnie tutaj Lali, obronił tę piłkę, bonus i wybija piłkę! Teraz Bertucelli jeszcze wybija piłkę, Bertucelli, nie koniec gry, Bertucelli! Nole! El Shaarawy, tam jest też Balotelli, El Shaarawy sam na sam, El Shaarawy tutaj sam na sam był teraz yy, z Gintogenem, El Shaarawy, El Shaarawy! El Shaarawy, uwaga, El Shaarawy! Obronił to teraz, ale Balotelli powinien dostrzelić. Nie wiem, czemu tą dobitkę nie wykorzystał. No jak wolno tego zmarnować? Nie było spalonego, nie było spalonego. A to dziwne, mamy cały czas remis w tym meczu. I od bramki znaczy ten strega, nie ma tematu różnego, proszę państwa. Nie ma nadrzutu rożnego. Bo rozbudował po prostu Balotelli. Już mamy osiemdziesiątą dziewiątą minutę meczu. Wow, teraz przerzut tutaj ja wybię nad Kelem, uwaga. Nad Kimmichem, uwaga. Jest tutaj. Włosi próbują strzelać, uwaga. Nole, ale... No, bardzo blisko był teraz Nole, ale cały czas mamy remis w tym meczu.
Uwaga, mamy sześć minut doliczone, teraz Włosi. No ale trzeba, muszą uważać teraz Niemcy, El Shaarawy. El Shaarawy teraz strzela. Wybijają teraz to Niemcy. Już tutaj biegnie. Wolant, który był blokowany przez graczy teraz włoskich. Uwaga. Nole. El Shaarawy, nagle się tutaj urwał El Shaarawy. El Shaarawy tutaj zamarkował teraz dośrodkowanie El Shaarawy, który raz na Balotelli. Balotelli gol! Jest dwa jeden, a więc Niemcy jak teraz poza mistrzostwami. Włosi prowadzą dwa jeden. Balotelli. Dziesiąta pierwsza minuta. Co tu się teraz stało, proszę państwa? Doliczona czas gry. Pierwsza minuta doliczonego czasu gry. Balotelli główkuje, pokonując Ter Stegena. Balotelli bohaterem jak na razie. I Włosi coraz bliżej finału. Odpoczęni Włosi tutaj widać, zablokowani. Odebrał piłkę tutaj Saponara. Do El Shaarawy'ego, który się tutaj był Nole. El Shaarawy się tutaj nagle urwał. El Shaarawy bieg. Potem zablokował dośrodkowa-, zamarkował dośrodkowanie. Tam był sam ustawiony Balotelli. Tam był czterech stoperów niemieckich jednak. Balotelli był sam, nie było spalonego, nie było tutaj spalonego, a więc niestety dla Niemców, ale stety dla Włochów. Jest jeden, dwa do jednego teraz dla Włochów i to, a jest dramat Niemców, Włosi są coraz bliżej finału. Piękna bramka Balotelliego, piękna bramka. Pobierali się teraz tego Niemcy, oni są rozpaczeni, oni już tutaj normalnie są, mówią, że tak kibice wszyscy. Ale Włosi szaleją, Włosi są w wielkiej euforii, śpiewają teraz swoje śpiewki. Muzyka po strzeleniu gola cały czas. Mario Balotelli na trybunach. Pięknie to teraz, Balotelli bohaterem tej akcji. Może Włosi są bliżej finału. Włosi są bliżej finału od dwa tysiące szóstego roku, gdzie byli w finale mistrzów. Od dwa tysiące dwunastego roku, gdzie byli w wielkim finale też z Hiszpanią, proszę Państwa, i byli w finale Mistrzostw Świata z Francją. I to może być powtórka z finału Mistrzostw Świata z dwa tysiące szóstego roku, proszę Państwa, ale zobaczymy. Niemcy teraz są przy piłce, Niemcy próbują, ale nie dają na wygraną teraz Włosi, mają piłkę. dziewięćdziesiąta szósta minuta.
Niemcy próbują rozgrywać jeszcze, Włosi przyjęli piłkę już tutaj, mała kłótnia, ostatnia podrygi Niemców i proszę Państwa, i co? I koniec meczu, koniec! Włosi w finale Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego na Wembley! Niemcy muszą znieść gorsze porażki, to oni odpadają z Mistrzostw Europy w ostatnich dosłownie minutach doliczonego czasu gry tego meczu. Dosłownie w ostatnich pięciu minutach, dosłownie w doliczonym czasie gry Balotelli główkuje, dając dosłownie prowadzenie na dwa do jednego Włochom i to Włosi zwyciężają dzisiejszy mecz. Oni są w finale z Francją, to są historyczne właśnie chwile teraz dla Włochów. Oni tworzą historię, ten zespół. Oni w ćwierćfinale zagrali podobnie ze Szwajcarią, a teraz zagrali jeszcze lepiej, bardziej skutecznie. Oni się zmobilizowali, grali z zespołem lepszym, a jednak Włosi się okazali lepsi. Oni atakowali, oni oddali trzynaście strzałów, dwadzieścia dwa, dwa ataki w drugiej połowie, trzynaście strzałów Włochów, razem dwadzieścia trzy strzały Włochów na dwadzieścia strzały Niemców, pięćdziesiąt dwa procent posiadania piłki dla Włochów i no, byli lepsi Włosi i oni jednak są lepsi, dwa do jednego Włosi wygrywają w tym meczu. Jednak nie można też być tylko faworytem na papierze, trzeba być faworytem w realu i w piłce, o to właśnie w futbolu chodzi i to Włosi jako nie będą faworytem, oni są w wielkim finale Mistrzostw Europy, tak samo jak Chorwacja cztery lata temu. Prawdziwie oczywiście dwa lata temu na, na prawdziwym mundialu w, w Rosji, a teraz Włosi są w wielkim finale, Niemcy znów nie chyba grać podaczki, Volland płacze z Marco Reusem, wymienili się koszulkami, wiadomo, trzeba się wymienić koszulkami, na pewno tutaj smutny prezydent Niemiec, który no chyba <laughs> będzie tutaj na murawę, no. Ja się smutny Niemcy, ale Włosi się są w euforii, oni szaleją tutaj teraz na trybunach, chyba będzie dzisiaj święto, chyba całą noc tutaj w Londynie. Mimo koronawirusa. No to to wszystko za uwagę. Ja tutaj muszę powiedzieć wszystko. Do widzenia. Ja się żegnam. Cześć, papa. Zgłaszamy się do studia w Warszawie. To strata. Włosi są w wielkim finale Euro. Włosi zagrają z Francją. W wielkim finale Mistrzostw Europy. Żdemy wielki finał, który odbędzie się już w poniedziałek, proszę Państwa. W poniedziałek jutro o dwudziestej pierwszej. Włosi wygrywają z Niemcami w ostatniej minucie doliczonego czasu gry. W ostatnich minutach, gdzieś w tej pierwszej minucie dokładnie tutaj piękna główka Balotelliego, który się pięknie urwał między obrońcami Niemiec, który tutaj był tak naprawdę niepilnowany. Oni byli skoncentrowani tutaj na El Shaarawym i innymi, innych zawodnikach. Jak Balotelli był tutaj niepilnowany, byli chyba za bardzo stresowani, żeby opanować tutaj Balotelli, on się pięknie urwał, strzelił bramkę, która dała wielki finał Włochom. I to Włosi są w wielkim finale, na pewno nie zapomną tego Niemcy do przez kilka, dużo lat, sporo lat na pewno. Będzie się czekało wielki rewanż pewnie w innych meczach towarzyskich może, Niemcy, Włochy. Nie zapomnę tego na pewno Niemcy i też na pewno nie zapomnę tego Włosi, bo oni są w wielkim finale, oni tworzą wielką historię i to oni są w wielkim finale Mistrzostw Europy, dokładnie tak jest.
Wielki finał na Wembley. Francja, Włochy. Już o dwudziestej pierwszej, już jutro. Pięknie. Robert Lewandowski ma szansę na Króla Strzelców i to raczej tak się stanie. Robert Lewandowski będzie miał Króla Strzelców, ale Mistrzostwo Europy to na pewno nie zdobędzie, bo Polska odpada w ćwierćfinale i teraz Włosi powalczą. Proszę Państwa, to będzie najważniejsze wydarzenie tych mistrzostw.